Lądowaliśmy w Zielonogórskim, tu miałem 12 ludzi. Ostrzelać przeprawę na Odrze, rozpoznać lotnisko w Babimoście,
I bo rozrzucali nas na całą Polskę.
w Świebodzinie wysadzić posterunek milicji w powietrze.
25 grup działało na terenie zachodniopomorskim.
Rozpoznanie portu,
Ochronę tych różnych obiektów rakietowych, bazy paliw. Nie?
nazwisko dowódcy WOP-u, łącznie z wysadzeniem mieszkania. Zadanie wykonali, nalepili w Koszalinie dla dowódcy wysadzony obiekt w powietrze.
Od Szczecina, Piły, Poznania i Gdańska. Takie były ćwiczenia.
Wszyscy chcieli nas złapać.
Tam człowiek kluczył, sosnę trzy razy dookoła obleciał jak pies tego, no to, no co, na bagna trzeba uciekać.
Siedzieliśmy po krzakach, nikt nie wiedział, gdzie kto <laughs> jest. No tak nas uczono skrycie, no.
I tak z kępki na kępkę, z kępki na kępkę.
Gdzieś się rozprysnęli i znikali po prostu.
To też było sprawdzanie ochrony sztabów. I też dezorganizacja łączności kablowe telefoniczne. No, tam ją psuliśmy. No.
Wsiedliśmy do taksy i panie, gdzie to jest najbliższy las? No tutaj. I facet zwątpił, nie chciał nas wieźć. To mu kumpel spluwę przyłożył do pleców, wieź, mówi, kurde. No i zawiózł nam do takiego lasu, myśmy zapłacili. Oczywiście zapłaciliśmy, dobrze.
Całe miasto żeśmy steroryzowali. Sześciu ludzi. Całe Opole.
By nie było tych naszych działań w tym czasie, to marynarka Formoza by do tej pory nie miała.
Kilkunastu sztabom zrobiono taką brzydkę psikusy, że no, jak zwinięto im zestaw komplet map sztabowych ćwiczenia lub coś, albo zdezorganizowano na kilka godzin łącznej, no to wiadomo, taki związek taktyczny to nie istnieje.
Z lasu idziemy, patrzymy, ruscy żołnierze, co jest grane? Borne Sulinowo, na ruski teren, lasami żeśmy przeszli i wyszliśmy na ich koszary. Jaka panika była? Oni byli zdziwieni, że wleźli i nie upilnowali nas.
Myśmy często ćwiczyli przejścia, przerwanie granicy, przejście na drugą stronę, nie?
I w górach, na morzu i z każdej strony. Pruliśmy w głąb lądu, aby się oderwać od Straży Granicznej.
Grupy wychodziły na ląd, no i musiały mieszać.
A wszyscy nas ścigali. KBW, WOP,
ORMO, milicja, harcerze.
WSW.
Ścigał nas z psami.
Leśnicy, cholera wie kto je, ormowcy, wszyscy byli przeciwko nam. No wojsko w trampkach puszczali, żeby nas ganiać po lasach, gdzie żeśmy się usłyszeli, że możemy być.
Przekraczaliśmy granicę do Niemiec po cywilnemu.
A jak były porozumienia, to w porządku, ale jak to było tak tajne, poufne, bez porozumienia,
Wtedy bardzo ostro reagowały wojska ochrony pogranicza.
Z WOP-em to trudne były zajęcia, a oni nas ścigali.
pilnowali i strzelali. Ja.
Dostać się na statek, który się udaje na zachód. Dodatkowe zadanie.
Dróżek nie ma, no tylko na busolkę. No północ, a no to jest niedaleko. I wyszliśmy na Czechy.
Młoda załoga przyleciała śmigłowcem w nocy.
Gdzie była mgła tego i tak dalej, to piloci przekroczyli Odrę i wysadzili ich tam, kurde, na nerdowskiej stronie. Niemcy larum podnieśli i później nasz śmigłowiec latał i po polsku krzyczał, żeby się ujawnili.
No co, chcą nas złapać, nie damy się.
Pełnomocnicy graniczni musieli przekazywać potem naszych dzielnych chłopaków, bo nie chcieli się oddać do niewoli Niemcom.
A oficer jeszcze mówi, uważajcie, bo oni wam w biegu wyskoczą.